Moi drodzy, jedziemy po bardzo wyjątkowy samochód, bardzo wyjątkowe auto, które ściągnąłem dla mojego klienta i ten odcinek jest w całości od gruzika po nówka funkiel nieśmigane, nowe zrobione przez Saszkina naprawione auto, więc zobaczycie dzisiaj cały proces naprawy tego wyjątkowego auta, o którym powiem za chwilę. Ale zanim to zrobimy, musimy pojechać po X pięć, ponieważ to, że zrobiliśmy X pięć wersja dopas Dorota Wellman, to jedno, ale trafiła się naprawa gwarancyjna, o której za chwilę się dowiecie, dlaczego. Dlatego jedziemy do Filipa, do Inchcape'u, który pomógł mi z tym autkiem, bo zostało mi jeszcze dwa miesiące gwarancji. Dwa miesiące? Idealnie tutaj się strzelił. Pau! Na gwarancji zostało to zrobione. I właśnie jedziemy odebrać, tutaj zrobić rewizję, moi drodzy, więc najpierw odbierzemy X pięć, a potem zdradzę wam, oni na pewno wiedzą po tytule, ja, ja, niesamowita tajemnica, pewnie na tytule jak W pisze. Charger Daytona ze Stanów, na lawecie, zdjęcie jest zrobione, a ja tutaj mówię, k***a, tajemnica. Także, moi drodzy, no to chodźmy po tą X pięć, zróbmy teleportację. Uno, dos, tres. Wow. Jestem, moi drodzy, jestem. Co się wydarzyło? Całe zawieszenie było do wymiany. Znaczy, wahacze wszystkie. Do tego chłopaki jeszcze wymienili mi uszczelkę od dyfra. Wymienili mi olej w dyfrze. Pięknie. Oraz była tak zwana akcja Puma. To taka ciekawostka dla was w serwisach B M W, to jest akcją serwisową dla jakiegoś typowego modelu. Czyli na przykład w X pięć jeden z wahaczy potrzebuje podkładki, bo po jakimś czasie się lekko wybija i zaczyna pukać, kiedy robisz lewo, prawo, jest takie puk, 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 kiedy przeskakuje. Więc była akcja Puma plus na gwarancji, jak przeżyli cały mój samochód, chłopaki z Inchcape'u, Filipa pozdrawiam, dziękuję ci bardzo. Wymienili mi psio wahacze i tą uszczelę, także B M A jest nówka funkiel nieśmigana. Teleportujmy się do tego, dlaczego przyszliście, żeby obejrzeć ten odcinek, czyli do procesu od sprowadzenia do finalnej naprawy samochodu naszego pięknego Dodge'a. Także widzimy się na miejscu, jedziemy do Bogumiła, tam no do naszego spedytora. Co my tu mamy? Mamy jakiś Mustang, wypatrzmy Daytonę. Kto napisze fajniejszy komentarz ze słowem wąs, wąsior, jakąś rymowankę, to wygra ze mną wycieczkę do McDonalda. Jak tam mój wąs? Bonjour. Ładny, nie powiem. Nówka sztuka nieśmigana. Widział chłopie takiego Rollsa? A patrzcie tego. Parkingóweczka. To on był lekko bity, panie. Parkingówka, to dosłownie krawężnik był. Wiem, że możesz się nie rozpoznać, ale to Quadrifoglio Alfa Romeo. Temu to chyba skrzynia do środka wpadła, jak przypierdolił. No patrzcie to. To jest ogólnie Hellcat, tak? To jest Hellcat, no S R T, nie? Kurwa, jest tak rozjebany, że ciężko rozpoznać. Chyba tak. <laughs> Tutaj jest grubo. Mamy C sześć trzy A M G. Ten dyfuzor to jest coś przepotężnego. Lota. Pójście na przód, na te felgi. O, klasyk tuningu. <laughs> Jest. Nie, no przód jest jeszcze mocniejszy. Nie wiem, jak to miał sens robienia czegoś takiego, że to nawet ładnie nie wygląda. Ale tutaj ktoś z tuningami to grubo poszedł, nie? Tutaj mocno, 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 mocno. Z tej strony czy wygląda to lepiej? Nie wygląda to lepiej. To mamy Maserati, jeden z najpiękniej brzmiących silników świata. Z tej strony nasz Aston Martin. Wszystko co cylala. Przebiegu ma mało, ale jest problem. Mianowicie, no kurwa, powiem wam szczerze, że ktoś był odważny to sprowadzając. Przecież tutaj kurwa słupka nie ma. Drzwi są w środku, On chyba jeszcze jest popowodziowy. Mamy naszą piękną Daytonę, moi drodzy. Najpierw przejdźmy do pozytywów, zanim przejdziemy do negatywów. W tym miejscu, zobaczcie, nasza piękna klimatyzacja, która wchodzi do lotu. Więc mamy piękne chłodzenie, jest ogólnie to mega dopas. Samochód był modyfikowany. Pierwsze uszkodzenie, które możecie zobaczyć, to na przykład auto, takie krzywe na marginesie, zanim zamknę. Ale tak, auto było modyfikowane, wydech też jest robiony. Maska się zamyka, picobello. Z przodu mamy, wiadomo, zderzak wylatuje, lampa wylatuje. Tutaj zaczynam się ciary. Ktoś najprawdopodobniej lewą stroną przeleciał spory odcinek trasy. Chciałeś tą butelkę z tyłu, kur... Dole. Nagrałaś to? Nie wierzę, kur... Dobra, mniejsza w to. Nagrywamy z butelką. Ktoś ostro sobie przyrysował, że z felgi odeszło z pół centymetra felgi. Zawieszenie może będzie całe. Oczywiście wszystkie wahacze, łączniki stabilizatora to na pewno jest wywalone i to będziemy wymieniać. Amortyzator najprawdopodobniej jest dobry i zostanie. Próg wyjeżdża. Nadkole spróbujemy uratować, ponieważ jest blacha. Więc nie jest to aluminium, w którym nie trzeba się babrać. Prosta, fajna robota, ale zobaczymy, czy tutaj pod spodem nie ma jakichś większych uszkodzeń. Teraz tak, tu wiadomo nasz próg. Tu chłop jeszcze jakoś drzwiami przytarł. Ja nie wiem, jak on to zrobił, że bardziej wypukła część samochodu. Nie uderzyła niczym. Próg również tutaj, ale w tym miejscu przykosił. No tutaj to wiadomo, że to będzie robota blacharsko-lakiernicza, żadnych cudów. Z tyłu też najprawdopodobniej mamy zawieszenie, jak widzicie, bo koła kurwa za bardzo do środka. Za bardzo, wiecie, chce nam trakcję trzymać, więc to na pewno będzie do wymiany. Felga też wylatuje, bo jest po prostu zeżarta. Nie będziemy czegoś takiego ratować, nie bawimy się w jakieś druciarstwo ratowania takich felg. Felgi na stolik zrobimy. Do tego, co warto powiedzieć, mamy tutaj dużo większe zaciski Brembo. Ogólnie jeżeli chodzi o Daytonę, ma takie same felgi z przodu, jak i z tyłu i takie same rozmiary, czyli dwieście siedemdziesiąt pięć, więc kupując dwie felgi mamy temat załatwiony, jakby jakiś klient chciał od was ściągać taki samochód. Z tyłu, z tyłu wydarzyła się dziwna rzecz. Była lotka. Ktoś był odważny. Tu wszyscy wiedzą, które auta są moje. Wszyscy wiedzą. Ktoś był odważny i postanowił sobie zajumać loteczkę. Jeszcze, jak widzicie, urywając mocowania. I nie wiemy, czy było to w drodze od Stanów do Niemiec, czy z Niemiec do Polski. Ale że ten ktoś był odważny, to niestety albo spedytor, albo transport morski pokryje to i zostało to zgłoszone i klient otrzyma za to pieniążki, albo jakimś cudem nagle znajdzie się cześć. Wiecie, tam gdzieś leżała, spadła jak jechała, oderwała zaczepy. Taki był huragan w Polsce. Chodź do środka. W środku jest naprawdę ślicznie. Mamy wszędzie alkantarę i nawet mamy prosto z Ameryki widelec. Chodź do środka. Teraz tak, otworzymy sobie kanapy, bo trzeba się dostać do tyłu. Coś wam pokażę. W każdym amerykańskim porządnym samochodzie jest tak zwany guzik. Jakby ktoś cię porwał, ciągniesz i uciekasz. Także witam was z tyłu. Zobaczcie, co my tu mamy. Wersja dopasiona. Pizzy są w całym aucie. To nie jest tylko z tyłu, to jest w całym samochodzie. Całe audio jest Beats. Także jest, jest to. To sobie zostawimy, bo jak będziemy coś przewozić, to nie uszkodzi nam autka. No. Z tyłu mamy też akumulator, który może nie jest rozładowany i klemy są na miejscu. Piękne obszycie w Daytonie tylko i wyłącznie. Tu ładna flaga. Naklejkę zostawimy, bo jest ładna. Zapraszamy do środka. Proszę wsiadać. Mamy zestaw amerykański keyless. Takiego guzika klikasz, się otwiera. Teraz tak, co my tu mamy? Wiadomo, ta piękna poducha tutaj poszła. Czy będziemy regenerować, czy nie? Nie wiem, zobaczymy, czy da się uratować. No nie wygląda to zbyt dobrze, więc raczej nie. I będzie pewnie wymiana. Ale bądźmy dobrej myśli. Piękny napis Daytona. Rzadkie, piękne, śliczne, ładne i wspaniałe. W środku piękny kokpit. Wiadomo, poliftówka. Jest kluczyk. Oczywiście nie działa, ponieważ akumulatory ze Stanów zawsze są odpinane. Na transport morski są też wyładowywane, dlatego bardzo często akumulator jest do wymiany w aucie ze Stanów. Ale nam się udaje uratować. Są takie specjalne prostowniki, które trzymają przez trzy dni akumulator i on nagle odżywa i działa. No, do tej pory żaden klient się nie skarżył. W środku tutaj mieliście blokadę skrzyni, rozebrali to.
Żeby auto po prostu, mimo tego, że jest na P, mogło sobie jechać. Jeżeli chodzi o nasze wnętrze, ładnie, pięknie i powabnie. Co warto podkreślić, w tym miejscu, tak jak mówiłem, system Beats. I do tego wszędzie piękna Alcantara. Zobaczcie tutaj, pięknie pisana Daytona. Naprawdę top to wygląda. Strasznie mi się auto podoba, klientowi się mega przyfarciło. Właśnie o tym rozmawialiśmy. U góry oczywiście szyberdach, więc naprawdę ten samochód wyszedł świetnie. I w ogóle jest bardzo zadbany wewnątrz. No i jeszcze wam jedną rzecz pokażę. Jeśli chodzi o wnętrze, mamy piękny napis Mopar. Tak jak mamy G M-a od Chevroleta, Mopar od Dodge'a. Zwróćcie uwagę, jak ślicznie są utrzymane fotele, jak to w ogóle robi fajną robotę, jak ta Alcantara siedzi, jest bardzo miła w dotyku. Ogólnie Daytona to jest jeden z fajniejszych samochodów, jakie ściągnąłem ostatniego czasu. Typowy Amerykaniec, typowa moc, sześć przecinek cztery litra V osiem, jeszcze z tym, nazwijmy to, dotryskiem klimatyzacji. Fajnie to siedzi, mega mi się podoba. Ta sztuka fajnie wyszła. Uważam, że poza zawieszeniem trochę roboty blacharsko-lakierniczej, przygotowanie samochodu, oczywiście do naszych przepisów Unii Europejskiej, czyli tam światło przeciwmgielne, normalne kierunkowskazy i tak naprawdę auto będzie skończone. Maska ma jeden mankament, dziwna sprawa w ogóle. Widzieliście te wykrzywienie, co na początku wam pokazałem? Jak domykamy maskę, to tam mega duża szpara się robi. Nie ma to w ogóle nic wspólnego z uderzeniem, ale rzeczywiście taka, taki niuans nam doszedł, no ale to jest prosta robota, proste prostowanie i regulacja maski, więc nie będzie większych problemów. Także nasz piękny napis Daytona. Teraz szybciutko wam ogramy ten samochód, żebyście zobaczyli go w tym stanie, zanim finalnie przejdziemy do dalszej części odcinka, gdzie zobaczycie całą naprawę i jak finalnie go przygotujemy, no bo będzie spora różnica. Dzień rozładunku, moi drodzy. Wjechała, zaraz zobaczycie ją z drugiej strony, bo wahacze to na pewno są do wymiany. Także, no z gruba widać, że wahacze to poszły w każdą możliwą stronę świata i z tyłu tym bardziej też. Skoro jesteśmy w środku, działa nasz kokpit, przebieg się zgadza. Sprawdźmy, czy klima działa. Chłopie, działa, dmucha, bucha, jest pięknie. Co prawda widzicie, nasza skrzynia tak naprawdę jest na neutralu, dlatego każę wrzucić na P, mimo tego, że jest na P, bo tak naprawdę na P nie jest, jest na neutralu. A ja aktualnie autko, jak widzicie, o tam o nożnym ręcznym trzymam. A już cichaj. Piękna pogoda w Polsce się zrobiła, dzisiaj mamy dwadzieścia stopni i piękny widok za oknem. Witam Was drugiego dnia. Dzisiaj lecimy na warsztat, czyli to, co tygryski lubią najbardziej, czyli nasza mechanika samochodowa. Ale zanim do tego przejdziemy, mam dla Was super informację. Nasz kanał może mieć nowego... <laughs> Nasz kanał może mieć nowego reportera. Przypadkiem przeglądając sobie YouTube'a wpadłem na kanał motoryzacyjny, który prowadzony jest w formacie dziennikarskim z mega jajem. Wojanuj. Właśnie go poznacie i najprawdopodobniej zostanie on, jak dobrze pójdzie i wam się spodoba, reporterem naszego kanału i będzie przedstawiał wam informacje o samochodach w bardziej fajny, wesoły sposób z jajem. Także przekazuję głos do studia, do Wojanuj. Niech zobaczy go szersza publika, bo uważam, że takim ludziom trzeba dawać światło dzienne, bo to jest naprawdę fajne i mega mnie rozśmiesza. Także przekazuję głos.
Cześć, oto ja, a to moja styluwa. Lubię, kiedy Sasza daje mi swego YouTube'a. No, to jak już mamy tutaj wszystkie pierdolnięte fanki Kukona z tatuażami i kolczykami jak krowa w nosie, to wiecie, co robić.
It's okay, no one has to know, baby girl.
Ale przejdźmy do konkretów. Na warsztacie mamy Dodge'a Chargera Daytonę. O tej nazwie powstały cztery generacje, a sama nazwa wywodzi się od Daytona Beach na Florydzie oraz tego wyścigu, co zapierdalają jak cegłówka w bębnie pralki na wirowaniu. Czyli NASCAR. A jak wiadomo, najważniejszym eventem NASCARu jest Daytona pięćset. Pierwszy model powstał w sześćdziesiątym dziewiątym roku i jest bardzo podobny do Plymoutha, który wyjebał się pod koniec filmu Auta.
Jego produkcja trwała tylko do siedemdziesiątego roku. Druga wersja natomiast powstała w dwa tysiące szóstym roku, ale to był kurwa żul totalny i skończyli produkcję w dziewiątym roku. Generalnie nic specjalnego, po prostu dodali tam jakieś pierdoły wizualne, trochę większy silnik i chuj. W dwa tysiące trzynastym roku powstała jeszcze taka wersja poboczna w ilości trzech tysięcy sztuk, ale w zasadzie od tej wersji z dwa tysiące szóstego roku niczym się nie różniła.
To jest kurwa taki bezsens, nie?
W dwa tysiące siedemnastym roku powstała kolejna wersja i to już dosyć konkretna. Zbudowana na platformie Chryslera L X konstrukcja ma pięć metrów długości, metr dziewięćdziesiąt szerokości i sto czterdzieści siedem centymetrów wysokości. A ciężki jest skurwysyn strasznie, bo jego waga to około tysiąc dziewięćset trzydzieści sześć kilogramów. Prawie tyle co superciężkie czołgi amerykańskiej dywizji generała McDonalda. Wpływa to też zapewne na właściwości jezdne, bo seryjne opony to podobnież dwa cztery pięć czterdzieści pięć R dwadzieścia, ale nie wiem, sam nie bujałem się tym, więc nie do mnie pytanie. Tylko kurwa, taka masa na takich kołach może dosyć śmiesznie wyglądać. Charger Daytona występuje w trzech wersjach silnikowych, każda oczywiście ze small blockiem pod maską i konfiguracji V osiem.
Nasze bloki są zajebiste.
Więc tak, mamy ze względu na te trzy silniki takie trzy ala wersje. Podstawową z chemii pięć i siedem dziesiątych litra o mocy trzystu siedemdziesięciu pięciu koni mechanicznych i pięciuset pięćdziesięciu siedmiu niutonometrach. Ta wersja poszła na rynek amerykański i europejski, a w Kanadzie na przykład mają dostępną w sprzedaży tylko taką. A i chuj, dobrze, niech tam kurwa zapierdalają na tych niedźwiedziach polarnych, bo oprócz Ryana Reynoldsa to nic nam kurwa nie dali. Kolejną wersją jest Charger Daytona trzysta dziewięćdziesiąt dwa o pojemności sześć i cztery dziesiąte litra, a w calach sześciennych wychodzi to około trzystu dziewięćdziesięciu dwóch. Widać chyba analogię, nie? Silnik ten produkuje czterysta osiemdziesiąt pięć koni mechanicznych i sześćset trzydzieści dziewięć niutonometrów momentu. Obie te wersje są w wolnostaku, ale znalazłem firmę, która oferuje do nich kompresor. Mamy też oczywiście wersję, która stokowo posiada kompresor, czyli Daytona Hellcat, no i jak się możecie domyślić, wibali tam po prostu siedemset siedemnastokonny silnik z Hellcata. Ale dostać takiego Chargera to wyjątkowe szczęście, bo powstało ich tylko pięćset jeden sztuk. Wersje pięć i siedem dziesiątych litra i sześć i cztery wyszły z ośmiobiegową automatyczną skrzynią z łopatkami. Wersja pięć i siedem osiąga setkę w pięć i sześć dziesiątych sekundy, a prędkość maksymalna jest ograniczona elektronicznie do dwustu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Przy silniku sześć i cztery dziesiąte litra prędkość maksymalna natomiast wynosi około dwieście dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę, a czas od zera do setki wynosi cztery i siedem dziesiątych sekundy. A czym to się różni od zwykłego Chargera? Przede wszystkim silnikiem, ponieważ zwykły Charger posiada silnik V sześć o pojemności trzy i sześć dziesiątych litra i mocy dwieście dziewięćdziesiąt dwa konie mechaniczne. W porównaniu do Daytony, a sama Daytona całkiem przyjemne autko, ale jeżeli chodzi o na przykład wojnę J D M kontra American Muscle, no to ja niestety zawsze przyjmę stronę J D M-ów.
Gówno w chuj.
Anime dziewczynki for life, kurwa, nie? O Hellcacie natomiast, w sensie tej wersji Hellcat, nie będę mówił, bo to zapierdala jak stare baby zająć miejsce w autobusie.
I'm fast as fuck, boy.
A w sumie to chuj, w ogóle nie będę już gadał, idę rozjebać komuś psychikę na lidze setem. Na razie na gazie i trzymajcie się na trasie.
Nie mam dobrych wieści. A żeby więcej wam o tym opowiedzieć, to musimy wejść wszyscy razem do środka. Więc tak, na podnośniku wyszło, że zwrotnica jest pęknięta. Nowa zwrotnica to pięć tysięcy siedemset złotych. Drogo, bardzo drogo. Klient dostanie tą smutniejszą informację, ale nastawiał się, że będą dwie walnięte. Okazało się, że jedna. To ta zła informacja. Druga zła informacja. Pewnie wam się wydaje, że to jest zła informacja, że to samochodu z przodu nie ma, ale nic, jak najbardziej mylnego, ponieważ deska poszła na regenerację i jutro już będzie gotowa razem z szybą. Więc jak naprawiacie auto, no to z założenia trzeba najpierw je rozebrać. I myślę, że to teraz tutaj bardzo widać. To są, zobaczcie, to jest system zrobiony, to chyba jest klimatyzacja. Nie, to jest klimatyzacja chyba, nie? To są od klimatyzacji. Tutaj mamy główną wiązkę. Tam mamy kompas z tyłu. To, to, tutaj chyba, tutaj powinien być chyba filtr, filtr kabinowy, tak mi się zdaje. Kurczę, tak auta Chargera myślę, że nie spodziewaliście się, że będziecie oglądali. A podłokietnik działa. Nówka sztuka nie śmigana, panie. Większość części mam już zamówionych. Przedni pas idzie do wymiany, zobaczcie tutaj w tym miejscu on się cały wygiął, także jest kaput, więc go wymienimy. Ogólnie rzecz biorąc, to tak naprawdę na dniach będziemy składali tą sztukę. Przednie zawieszenie już jest złożone, jak widzicie, koło stoi po ludzku, już nie ma problemu ze zjechaniem z lawety, jak to widzieliście w poprzednich kadrach, więc przednie zawieszenie mamy zrobione, ale z tyłu jest cyrk, do którego właśnie teraz przejdziemy. Tutaj nie wygląda to źle. Koło stoi równo, prosto i zwrotnica jest cała. Gorzej z tej strony, moi drodzy. Jak widzicie, tutaj jeszcze jest wojna ze zwrotnicą. Zwrotnica jest pęknięta i będziemy musieli zamówić nową. Co prawda będę szukał na aftermarkecie jakiejś używanej, żeby klienta aż tak bardzo to nie bolało. No bo nie sztuką jest pójść do A S O, kupić, zamówić i założyć, ale sztuką jest znaleźć dobrą sztukę i założyć ją na ten samochód, by klient miał tak samo wykonane, a po prostu taniej, ale wciąż porządnie. Zresztą to i tak czy siak za każdym razem zostawiam w kompetencji klienta. Klient mówi, ja wykonuję. Poza schematami bezpieczeństwa, bo jeżeli ktoś mi powie, że chciałby na taki jeździć, to powiem nie i go zmuszę do zapłacenia, no ale kto na takim czymś próbowałby jeździć. Tylko tacy wariaci. Nie, nawet ja bym tym nie jeździł. <laughs> Jesteśmy na podnośniku. Pierwsze, co możemy zauważyć, to mamy zmodyfikowany wydech. Zresztą widać to w tym miejscu, na łączeniu. Katalizatory mamy, ale to już wiemy. Szkoda. Znaczy nie no, szkoda, bo klient chce zostawić. <laughs> Żadnego wycieku na skrzyni. Wszystko pięknie, ładnie i powabnie wygląda. Tutaj rzeczy, które już zrobiliśmy. Wymieniliśmy wahacz, wymieniliśmy drążek, łącznik stabilizatora oraz drugi wahacz. Tutaj to zawieszenie już jest zrobione, jak najbardziej kompletne i wykonane. Prawa strona jest cała, nie ma żadnych cudów, więc tym się nie martwimy. Kiedy wyjdziemy do przodu, no to przedni pas, belka, mocowanie lamp do zrobienia i tak naprawdę zostanie nam złożenie samochodu z przodu. W tym miejscu, zobaczcie, pięknie widać nasz dolot. Ma skąd ciągnąć. Przejdźmy teraz do tyłu, bo tutaj dzieją się jaja. Lewa tylnia strona jest największy mankament, bo tutaj wszystko jest wykrzywione. Każdy wahacz jest do wymiany. Macie tutaj potężne pęknięcie na zwrotnicy. Tutaj jest jakiś wyciek oleju albo smaru. Nie, to jest raczej smar, więc lewa strona jest cała do zrobienia. Auto postaramy postawić się na nogi w ciągu trzech dni. Za trzy dni będzie całkowicie złożone. Tak naprawdę cały przód do zrobienia, tylni zawias i leci na lakiernię. Tutaj już zrobione, tak jak mówiłem. Ładnie to wygląda, powiem wam szczerze. Od spodu wygląda naprawdę fajnie. Tutaj jakieś zarysowania, ale to nic poważnego. Trzeba tylko zabezpieczyć przed korozją, to też będę dla klienta wykonywał. Wydech cały Dyfer też bez żadnych wycieków, jest spoko. Ogólnie jestem bardzo zadowolony z tej Daytony. Tutaj nasz, to jest bak, prawda? To musi być bak. W tym miejscu. Ciekawe, gdzie on ciągnie. Gdzie on ma sznurki od ciągnięcia? Nie widzę. No mniejsza w to. Na pewno nie są te. <laughs> Teraz też od spodu możemy zauważyć właśnie te uszkodzenie. Na szczęście nie jest to karbon. Początkowo myśleliśmy, że to jest karbon, ale już potem szybko spostrzegliśmy, że to plastik. Zresztą zobaczcie, kupiliśmy ten element za sześćset złotych. Ogólnie na Daytonę z tymi uszkodzeniami, które widzieliście od samego początku, wydaliśmy na części, na wszystkie części, które wymieniliśmy, osiemnaście tysięcy złotych brutto. Co warto podkreślić, brutto. Jak widzicie, nie jest źle. Z reguły jak sprowadzam samochody, to moment, w którym klient opłaca akcyzę i rusza po swoje blachy, a moment skończenia samochodu bardzo często się pokrywa, bo uwijamy się z reguły do czternastu, maksymalnie dwudziestu dni. Tutaj troszeczkę się wydłużyło, bo był tydzień oczekiwania na części. Nie mieliśmy na to niestety wpływu, bo gdybyśmy mieli wszystko na miejscu od razu, to auto by dawno temu już jeździło. Także kolejny kadr, jaki zobaczycie, to już pięknie jeżdżąca Daytona przygotowana prosto pod lakierowanie. Słyszałem, że w progach chowają narkotyki, tutaj już sprawdziliśmy, żadnych nie było, ale jeszcze jest nadzieja, jak ten próg zdejmiemy, może tutaj coś z Kolumbii przypłynęło, moi drodzy. <laughs> Nie mówiłem, już o własnych siłach. Auto przygotowane pod lakierowanie, nawet w tym miejscu już nie ma rudej. Środek, cały kokpit, deska zregenerowana, wstawiona, poduszki na miejscu. Jeszcze musimy wymienić akumulator. Muszę jeździć z boosterem, bo jest tak słaby stary akumulator, że jak skręcam kierownicą, to po prostu auto przygasa. Nasz omawiany booster, wszystkie płyny, oleje, filtry zostały wymienione, więc autem już spokojnie można jeździć. Z przodu plastiki, laminaty, a tutaj pa, prawilnie. Jest blacha. Także lakierujemy, składamy, kompletujemy i oddajemy szczęśliwemu nowemu nabywcy. Szyberdach też ładny. Jeszcze mam sporo pracy, bo lotka, trzeba domówić progi, tylny dyfuzor, lakierowanie, ale ty łapa w górę. Tutaj pojawia się Saszkin, albo tutaj pojawia się Saszkin. Ten od subskrypcji, ten od lajków, albo odwrotnie. Więc to teraz robisz. Subskrybujesz, bo jedziemy po trzysta koła, a ja teraz podskakuję i przechodzimy do podsumowania i do finału. Uno, dos, tres. Dajcie spokój z tym skakaniem. <laughs> Jak widzicie, Daytona jest skończona. Zresztą zobaczcie, jak teraz wygląda. Prezentuje się naprawdę świetnie. Jest prawie gotowe. Mamy dzisiaj wtorek, klient przyjeżdża w czwartek. Co nam zostało? Ta obrysówka już do nas jedzie. Do tego musimy zrobić zbieżność, bo przestawiony jest ster i założyć te nadkole. Wprawne oko w poprzednim montażu mogło zauważyć, że go tam nie ma, ale będzie do czwartku. W środku decha, wszystko naprawione. Najważniejsze jest to, że felgi w ogóle uratowaliśmy. Ha! Wszystkie ranty są porobione. Nikt się nie spodziewał, ale się dało. No ładnie wygląda. Nie mogę powiedzieć, że nie. I w ogóle bardzo fajnie fituje z moim Camaro. Mega top samochód. Klient powinien być bardzo zadowolony.
Czas na to, co robicie najbardziej, czyli podsumowanie, ile ten samochód kosztował, za ile takie auto można ściągnąć ze Stanów i spora garść informacji na temat sprowadzenia aut ze Stanów. Tak jak mówiłem, kto ogląda odcinki do końca ze sprowadzania aut, dowie się więcej i wbrew pozorom naprawdę będzie miał sporą wiedzę na temat sprowadzenia samochodów ze Stanów.
Mój drogi widzu, skoro dotrwałeś do końca tego materiału, znaczy, że należysz do naprawdę mojej elity i dziękuję, że oglądasz moje treści. Bardzo mnie to cieszy. Tak słowem podziękowania. A teraz podsumujmy Daytonę. Ta Daytona wyszła około stu dziesięciu tysięcy złotych. Tak naprawdę zależy wszystko od rocznika, przebiegu. W tym wypadku sklasyfikowała się w takiej kwocie. Tak naprawdę Daytony można ściągać od dziewięćdziesięciu ośmiu do stu trzydziestu do stu czterdziestu tysięcy złotych do Polski. Więc pewnie jak widzicie, jeśli mówimy tutaj o świeżych sztukach, to naprawdę wychodzi to opłacalnie. Także śmiało piszcie na maila bezpieczne auto U S A małpa gmail kropka com i zaobserwujcie profil firmowy. Nie mogę doczekać się, aż wbijemy tam dziesięć tysięcy obserwacji. Także nie zabieram wam więcej waszego cennego czasu. Lećcie może na zewnątrz, skorzystajcie z pięknej pogody naszego pięknego lata, bo wiem, że materiał wypuszczany jest, gdy mamy piękną pogodę i zmykajcie z tego komputera. Pozdrawiam was ja, czyli was Szaszkin. <laughs> Trzymajcie się, cześć.
Na zakończenie coś dla najbardziej wiernych widzów. Dzięki mordo, że jesteś, twoje wsparcie jest dla mnie ważne i to taki moment, żebyś zostawił komentarz, bo mam do ciebie pytanie. Bardzo chcę ściągnąć jakieś auto klasyczne ze Stanów i nie wiem jakie. Na celowniku mam E pięćdziesiąt pięć A M G i właściwie tyle. Jeśli masz jakiekolwiek inne propozycje, to napisz mi komentarz z modelem i dlaczego kupić to auto. Weź pod uwagę, że chciałem je zmodyfikować, doprowadzić do stanu igła, może trochę zglebić. Dajcie znać, co myślicie, to tak naprawdę dla osób, które dotrwały do końca nieliczne grono, więc sekcja komentarzy jest dla was. I jak zawsze dziękuję, że dotrwaliście do końca tego materiału. Widzimy się w kolejnych odcinkach, mam nadzieję, że wam się podobało. Niedługo kolejne auto ze Stanów. Trzymajcie się, cześć i miłego dnia wam życzę.